Witam Was serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy pracę nad naprawdę solidnym zaciskiem stolarskim. Zapraszam. Czy naprawdę potrzebny mi jest jeszcze jakiś zacisk stolarski, mając w tym momencie trzy dociski do strugnicy? Myślę, że tak. Jeśli planujecie wykonywać jakieś wczepy wykonywane ręcznie, zawsze przy takich zaciskach jest jeden problem, a mianowicie odkręcając ten zacisk macie jakąś śrubę, która to dociska i luzuje, i macie również, na przykład tutaj są dwie prowadnice, które idą równolegle do śruby, i z takimi dociskami jest zawsze jeden problem, że te śruby, czy też właśnie prowadnice przeszkadzają we włożeniu głębiej materiału. Jeśli tego materiału głęboko nie włożycie, to zobaczycie efekt, który było widać, było widać na filmie z cyklu shortów, kiedy rozcinałem tą deskę, było widać, jakie duże wibracje były na tym materiale. Ja już tam nie chciałem go przestawiać, to dokładnie pamiętam na tym filmie, ale teraz to przesunę. Chodzi o to, że tutaj nie mogę tego materiału włożyć głęboko, prawda? Mogę włożyć go tylko w tym miejscu, czyli na zewnątrz tych, na zewnątrz tych szyn prowadzących. I teraz, jeśli tutaj go zamocuję nisko, docisnę, w tym miejscu jest wszystko fajnie i ok, ale tutaj na zewnątrz już zaczyna się ten docisk wangować, iść po ukosie i tutaj już są jakieś te wibracje. Oczywiście czym, czym niżej ten materiał włożę, zamocuję, tym lepiej. Ale jeśli bym zrobił go w tej pozycji, tutaj będzie się ciało, chociaż już nawet w tym miejscu już widać, że ten materiał jest po prostu luźny. No i cięcie piłą grzbietnicą w, w tym miejscu jest mega niekomfortowe. Mogę zaprezentować, nie wiem, czy to będzie słychać, czy też widać. Mam nadzieję, że tak. Słychać. Wsłuchajcie się w te dźwięki. A teraz zamocuję to dużo niżej. I w tym miejscu będę ciął jeszcze.
Zupełnie inny komfort pracy. Tak powinno być w tym miejscu tutaj, co było u góry. Tak się pracować nie da. No więc wymyślono właśnie docisk, który usprawni tą pracę i zdecydowanie ją poprawi. Jest to docisk właśnie z dwoma śrubami na zewnątrz. Przeszukałem trochę internet i postanowiłem zrobić coś jeszcze innego. Po prostu z tych wszystkich projektów, które widziałem w internecie, z tych realizacji, według mnie wybrałem rzeczy, które są najbardziej ciekawe, najbardziej przydatne dla mnie i taki docisk zbuduję. Nie będzie on mały. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli zrobić go w mniejszej wersji, z zastosowaniem innych materiałów, nie ma sprawy. Tutaj chodzi tylko o to, że ten projekt, który ja robię, chcę, żeby on był projektem, który wiadomo, że tutaj będę mocował na tej strugnicy właśnie. To raz. A dwa, że chcę go przygotować do montażu na przykład komody, która będzie miała głębokość sześćdziesiąt centymetrów. Więc jeśli taki element chcę w nim włożyć, to odstęp między tymi śrubami muszę, muszę mieć minimum sześćdziesiąt centymetrów. Więc ten mój docisk będzie dosyć spory. Ale oczywiście mówię, możecie wykonać mniejszy, mniejszą wersję i na pewno się, e, po prostu ona sprawdzi doskonale. Dobrze, e, przejdźmy w takim razie do sam projekt. Tradycyjnie plik SketchUpowy udostępnię, zobaczycie, jak ja sobie to wymyśliłem. W międzyczasie rozejrzałem się i zacząłem szukać w internecie, z czego wykonać, jakie śruby zastosować. Znalazłem śruby. Na początku myślałem o zwykłych śrubach z gwintem, tym takim, hmm, nie wiem jak on się nazywa, ale taki gwint, który jest stosowany w normalnych prętach. E, dobra, poddaję się, nie wiem jaki to jest gwint. Ja zdecydowałem się na gwint trapezowy, który jest dużo mocniejszy, dużo bardziej precyzyjny i myślę, że zarówno i ten pręt, jak i nakrętki oraz te koła posłużą mi już pewnie na wieki wieków. Cóż znalazłem? Znalazłem pręty, zacząłem szukać koła. No i jakież było moje zdziwienie, kiedy po prostu tych kół, same koła mogłem znaleźć. Zależało mi oczywiście na tym, żeby koła były żeliwne, żeby dokręcając je, one muszą ważyć swoje, kiedy je pokręcę, żeby one kilka obrotów wykonały i żeby same docisnęły ten docisk.
Kół z gwintem trapezowym to można w ogóle zapomnieć, że coś takiego się znajdzie. Więc zdecydowałem się na kupno kół, które tutaj miały otwór bez, bez takiego wybrania na klin, czyli był, był tylko otwór okrągły. I do tego wszystkiego dokupiłem po prostu gwintownik trapezowy. Dobrałem gwintownik trapezowy do śruby, którą znalazłem. Do śruby dokupiłem jeszcze nakrętki trapezowe. Nakrętki trapezowe, one były dwukrotnie dłuższe. Za chwilę pokażę Wam zdjęcie, co z tą nakrętką zrobiłem. Rozciąłem ją na, na pile taśmowej do metalu, na pół. I w sumie nie wiem, czy jeszcze nie wrzucę te nakrętki w tokarkę, żeby idealnie wyrównać tą krawędź cięcia, tą powierzchnię cięcia. Zobaczę. Na razie nie jest mi to potrzebne. No i, yy, i co? I nagwintowałem, to też za chwilę w filmie, nagwintowałem same te koła. Żeliwo jest dosyć miękkie. Zdecydowałem się na gwintowanie ręczne. Myślałem, że utrzymam gwintownik w idealnej pozycji i ten otwór wyjdzie mi idealnie. Jakież moje było zdziwienie, kiedy oczywiście to idealnie nie wyszło. Trudno, nauczka. Kolejny, kolejne koła, które będę przygotowywał, na pewno będę już gwintował w tokarce. Dałem ciała. Jest lekkie bicie tego koła, no ale trudno. No ale to, to jakoś nie, nie deklasyfikuje tego, co zrobiłem, więc na razie starczy. Same pręty mam na razie pięćdziesiąt centymetrów. One są oczywiście za długie, tak, tak dużych materiałów i grubych nie będę dociskał. E, później je dotnę. No i co jeszcze mam w ręku? Buk oczywiście. Sama strugnica też jest bukowa i zostało jeszcze troszeczkę buku z ostatniego projektu, więc takie oto konkretne, naprawdę konkretne dociski e, zaraz będę zaczynał wykonywać. Także to tyle, jeśli chodzi o sam wstęp. Oczywiście krótki, <laughs> jak to w moim wykonaniu bywa. Zabieram się do pracy i zobaczycie, jak sobie poradzę z tym tematem. Zapraszam.